Jeśli chodzi o spór zbiorowy w spółce P K P Cargo, to jesteśmy w tej chwili na etapie mediacji, ale mediacje nie zmierzają do rozwiązania tego sporu, który jest na tle płacowym. Jesteśmy po strajku ostrzegawczym, który chyba niezbyt poważnie potraktował zarząd spółki. Trwa referendum w spółce, w zależności od tego, czy pracownicy opowiedzą się za strajkiem w sytuacji niespełnienia naszych żądań płacowych. Referendum ważne pozwoli nam przy zakończeniu protokołem rozbieżności tego sporu na przeprowadzenie strajku. Natomiast chcę zwrócić uwagę, że sam spór zbiorowy to nie jest coś najgorszego dla spółki P K P Cargo. Spółka P K P Cargo od wielu lat nie jest zarządzana. Ona jest zarządzana przez jeden ze związków zawodowych i z drugiego przewoźnika w Europie uczyniono dzisiaj spółkę, która jest w fatalnej sytuacji. Świadczą o tym chociażby publikowane na giełdzie wyniki firmy, które pokazują, że spółka się zadłużyła na dwa, ponad dwa miliardy złotych. Czegoś takiego w historii spółki P K P Cargo nie ma. Związki zawodowe wielokrotnie występowały do pracodawcy o to, żeby ten przeprowadził proces naprawczy spółki, żeby ją zrestrukturyzował, żeby ją dostosował do rynku. Niestety dzisiaj nie ma to miejsca. Czekamy na ewentualne zmiany zarządu. Zwróciliśmy się w tej sprawie do pana ministra aktywów państwowych Borysa Budki. Niestety po ponad miesiącu czasu dostaliśmy odpowiedź, że w zasadzie ta spółka nie jest w portfelu ministra aktywów państwowych, że to jest sprawa P K P S A i tak naprawdę nie dostaliśmy odpowiedzi, czy tam cokolwiek chce się zrobić. A w spółce pracuje dzisiaj ponad czternaście tysięcy pracowników, którzy nie wiem, czy będą mieli do końca tego roku wypłacane wypłaty. Sytuacja jest dramatyczna, a nie widać żadnych działań, które zmierzałyby na, do naprawy tej sytuacji. Na pytanie o wynagrodzenia maszynistów mogę powiedzieć tylko tyle, że z danych rynkowych sprzed dwóch lat rynkowe wynagrodzenie maszynisty jest na poziomie czternastu tysięcy złotych. To są dane sprzed tej dużej inflacji, sprzed dwóch lat. Natomiast średnie wynagrodzenie maszynisty to jest około siedmiu do ośmiu tysięcy złotych. No to taką przestrzeń tutaj mamy i te postulaty płacowe, one, one cały czas następują w różnych spółkach. Mamy zagrożenie strajkiem również w tej chwili w województwie warmińsko-mazurskim, jeśli chodzi o Polregio, bo tam znowu zarząd nie może uzyskać korekty planu biznesowego Związanego z podwyżkami wynagrodzeń i zapowiedział wypowiedzenie warunków pracy dotyczących wynagrodzenia, który ma wycofać podwyżki, które były wdrożone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Na to się zgodzić nie możemy. Poszło oświadczenie do zarządu, że jeżeli to nastąpi z dniem pierwszego marca, to ogłosimy strajk w tym województwie.